Witam serdecznie. Fischer Benke. Fischer Benke, turniej pretendentów, Bled tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. Turniej pretendentów. Po polsku mówimy pretendent. Angielski agent mówi turniej kandydatów. Kandydatów do czego? Kandydatów, no właśnie. Fischer biały, Benke czarny. To Benke to ten od gambitu wołżańskiego. Grywał go, rozpropagował go <clears throat> Paweł Wenke. pięćdziesiąty dziewiąty rok miał dużo szczęścia, bo już grał w pięćdziesiątym ósmym jako Amerykanin, a jeszcze w pięćdziesiątym szóstym był Węgrem. No ale te wydarzenia w pięćdziesiątym szóstym węgierskie. <clears throat> Skoczek C sześć, D cztery i D sześć mamy tak zwany wariant współczesny. To nie jest wariant Rausera. Szczególnie po tym ruchu jest to wariant Sozina. Wariant Sozina. <clears throat> Tutaj się gra E sześć i przechodzi do ataku Sozina przeciwko systemowi Scheveningen najchętniej, ale można też w widzie jakimś takim zagrać hetman B sześć. A to Fischer zagrał tak, jak się nie grywa, bo tutaj idą skoczkiem na B trzy albo biją na C sześć. A to jest dobry system, bo on skoczkiem gońcem stanie na B trzy. <clears throat> E sześć. No E sześć, no przeszedł do systemu Scheveningen z kiepsko stającym hetmanem na B sześć, ale z tym gońcem, no, w ogóle przeciwko sycylijskiej białopolowy goniec jest problematyczny. Z nim problemów nie ma tylko w ataku Wielimirowicza i w ataku jugosławiańskim przeciwko systemowi smoczemu, więc może system smoczy nie jest taki dobry, chyba że przyspieszony. O, on tu go zawsze stawia. <clears throat> Nie, tutaj był niebroniony, tutaj dodatkowo zasłania pionka B. No i normalną grę odchodzi tutaj z przekątnej. Będzie atakował pionkiem F. Bo jak widzimy, tu będzie atakował, a przy okazji tego nieboraczka. Tu łapie, tu łapie. Białe pola tam odda i hetman C pięć. No i co można powiedzieć? No można tak grać.
Jak mówią, medycyna notuje i takie przypadki. Medycyna jest bezsilna. Chociaż program może to oceniać dobrze, no to należało szukać kontgry. A sześć, gońcem gdzieś wyjść na D siedem, łapać linię C, pole C cztery, bo skoczek idzie na C cztery. Hetman C pięć to taki ruch, no nie, nie użyję słowa, z, z, z gender F cztery. No B pięć jest zdecydowanie ni w pięć, ni w dziewięć, no nie, ono jest za wolne. Ono jest za wolne. I ten skoczek idzie na G trzy. No widzimy, tu będzie szedł na H pięć, może, może na F pięć skoczy. B cztery. No ale widzimy, wieże rozdzielone <clears throat> i kombinujemy, bo tu Fischer już zakombinował. Fischer zakombinował, to nie była żadna partia, mówię, no chociaż tenże Benke oddał kiedyś w turnieju strefowym, międzystrefowym miejsce. Ten chyba Benke. Albo Evans, chyba Benke, no ciekawe za jakie pieniądze mu oddał. Proszę, Węgier pojechał do U S A i od razu błyszczał. Od razu Paweł, po węgiersku Pal, po francusku Paul, Paul. Paweł. Paweł, no kombinujemy jak Fischer. Pozycja dojrzała. Żeby atakować na skrzydle, to jest tak zwane centrum dynamiczne. W centrum dynamicznym trzeba wyjaśnić sytuację w centrum, czyli zafiksować jakoś piony. No i fiksuję. I teraz jeżeli B C trzy, F sześć, nie bardzo tu może bić. Gońcem. I chyba skoczek E cztery jest kończący, albo hetman G cztery. No skoczek E cztery, no jak tego obronić? Tu można zagrać G F sześć, ale też nie jest dobrze. Pogoniec H sześć, trzeba uciekać królem, oddać ja kostkę. Takie. A pogoniec D osiem. Skoczek wchodzi jak przysłowiowe masło. Dlatego czarne wybiły. I teraz kombinują jak Fischer. Kombinują jak Fischer. Można... Fischer zrobił Zwischenzug, podpowiada.
Pomyśleliśmy, myśleć warto. W szachy wygrywa ten, co się nie spieszy, ten, co dłużej myśli. Wtrącił tu. Trzeba odbić. Wskoczył tu. Jak widzimy, marsz pionka B nic nie dał. Tutaj pion broniony póki co. Trzeba odejść hetmanem. I gdzie odejść hetmanem? Na D sześć nie można. Na C siedem, jeżeli hetman pójdzie na C siedem, no to tu wchodzi w niego jak w masło. Tu wchodzi w niego jak masło. Trzeba grać wieża G osiem, bo wszystko inne przegrywa. Poszedł na D cztery. No on tu nie stoi stabilnie. Hetman w centrumie przy otwartych, jak widzimy, to jest takie ruchy życzeniowe na jedno, no ale Fischer co? Fischer mógł dać szacha tutaj. I teraz wieża A D, ale Fischer to nie Kasparow, który musi dać szacha, poszedł na H pięć. O. Pozycja jeszcze lepiej poszedł. To nic nie pomaga. Ówcześni naukowcy twierdzili, że po E F cztery, hetman G cztery, król H osiem, hetman F cztery, F pięć i czarne żyją. No bardzo dobrze, tylko że tu można zagrać skoczek F pięć. Król H osiem przegrywa natychmiast. Rzadki przypadek. Proszę sobie zrobić zdjęcie. Niektórzy inteligenci piętnastoprocentowi mówią na trzy pionki tramwaj. A to co powiedzą na to trolejbus?
W K D, Warszawska Kolej Dojazdowa. No co mogą powiedzieć na to? Na trzy pionki mówią tramwaj. To na cztery powiedzą trolejbus. I proszę, idzie wieża na H cztery. Trzeba oddawać hetmana. I tu już się skiepścił. Zagrał skoczkiem B trzy. No ruch bez sensu. Goniec specjalnie nie bierze udziału w ataku. Tutaj te skoczki wieża są groźniejsze. Są dużo groźniejsze. No ale to się sypie Benka. No sypie się. Ale zakombinujmy. Zakombinujmy jak Robert Jamesowicz Fischer. Co z tą wieżą? Co z tą wieżą? Jeszcze raz mówię, warto, i kto komu mało, niech zatrzyma film. Niech zatrzyma film i patrzy i szuka. Tam, kiedy mówię, co zagrać, wykonujemy pracę, wykonujemy trening. Im więcej liczymy wariantów pamięci, bardzo dobry trening to jest obserwować jakąś dobrą partię w internecie w tej chwili, zgadować, zgadywać ruchy dwóch stron, potem się zastanawiać, dlaczego oni nie zagrali tak dobrze, jak ja pomyślałem. Tu wygrywa oczywiście wieża A D jeden. Najprościej w świecie. I musi być a po hetman H sześć. Teraz nie można za bardzo tiu. No bo skoczki, mówiłem, że skoczki matują. No musi tutaj hetmana oddawać czy coś. No nie, nieważne co. Więc zbił na F cztery. No ale jak zbił na F cztery też jest skoczek H pięć, no bo to odsłania hetmana. F pięć. I po wieża A D jeden hetman się nie mieści. Nie może bić na B dwa. Może nastąpić C trzy przesłona. Przesłona punktu G siedem. No więc zagrał hetman na E pięć, bo jeszcze broni. No ale teraz to już prosto. Pan Szachuś. Pan Szachuś, no nie może do narożnika, to pokazuje tylko dla Dawida i Tomusia.
Nie wiadomo, po co to czarne jeszcze grają. Co prawda mają za hetmana gońca, skoczka i dwa piony. Ale jeden pion leci od razu, drugi też. Figury nie grają. Zobaczmy, że on cały czas jest w debiucie. Wieże są rozdzielone. Pan Szachuś. I tu napad na dwóch. I skoczek D siedem nie pomaga. Chociaż tu, gdyby wziął pioneczka, skoczek E cztery też nie pomaga, mógł, no ale on tu zagrał hetmany siedem. Wziął konisia, bo tu by trze-, tu, tu, aha, bo nie, nie pokazałem, że na to, to by trzepnął tu. Przepraszam, ja zapominam, że to trzeba pokazywać. Nawet najbardziej oczywiste rzeczy. I podziękował, nie chciał dalej się męczyć. Hetman wyżyna te piony, pion może dojść do H sześć. Ale zobaczmy od początku, bo to jest ciekawe. Gra sobie sycylijską. Tu robi taki trochę dziwny ruch, który nie daje przewagi. No tu wiadomo, że to tak chce grać. I nagle traci poczucie rzeczywistości. Czy to jest dobry ruch, czy zły, ale jest to ruch z gry środkowej, nie ma powodu. Zobaczcie, że te figury, te figury nie zagrały do końca partii. To tak się mówi. No, jak w tym momencie ja bym mówił, że, że źle zagrał, to by się powiedzieli, no a jak grasz, a jak grasz, a jak grasz, a jak pan gra, panie Piotrze? No i bym wam nie wykazał, że ruch skoczkiem na A pięć jest zły, ale ruch skoczkiem na A pięć jest początkiem kłopotów. Teraz se hetmanem poszedł, robi grę środkową, a Fischer poprawia pozycję. Gońca wyprowadził, piona, żeby kontrolował pole E pięć, przerzucił skoczka na lepsze pole. I tu musi przyjść do głowy, że coś jest nie tak. No oczywiście Fischer policzył wcześniej, że B cztery nie gra. Jeżeli po B cztery białe dostają dużą przewagę, to znaczy, że ruch jest zły, no ale cały czas tamte wieże o i goniec nie gra. Uderzył, wyjaśnił sytuację w centrum.
Pionkiem B dwa, jak widać, się nie przejmuje, hetman sobie niech go weźmie. I proszę, cichy ruch. Cichy, kończący ruch, chociaż postawienie wieży też było dobre. Prosto. Skoczek na mata. Na hetmana. No zabrał hetmana, to już mógł poddać, nie wiadomo po co. A on może chciał przeciągnąć za dwudzieste piąte posunięcie, żeby nie było tak zwanej miniatury. Co to jest? Dla, dla widzów to i tak jest miniatura. Dla Benkego też. No ale widzicie, Fischer to Fischer. Prawda, jak on pięknie grał. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy rok, Bled, turniej pretendentów. To nie te do, rymy, te re, remi, remi, jak u nas. To gra.